Siemanko, w kolejnym odcinku, w którym otworzymy 5 saszetek Match Attax Extra sezon 2020-2021. W ostatnim odcinku było super, bo było 20 <laughs> 20. Były dwie limitki. No a zobaczymy, dwie limitki, dwie legendy. Boże, skup się, skup się. Zobaczymy, co będzie w tym odcinku. Jeszcze nie było limitki. Marcin Kabiński, Salali, Serra, Patrick Schick, Guendouzi. Schalke niestety spadło. Co my tu mamy? Match winner Dickmeiry. A to jest druga Bundesliga, właśnie się tak zastanawiałem. I ta karta jaka ładna, Schalke. Matondo i Szup. Shop. Dobra. Mówię, te karty mogli troszkę ładniejsze zrobić. W sensie nie są brzydkie, ale no nie jest to nic też takiego wow, nie? Jak na przykład w tym Extra Champions League, tak jak mówiłem, nie? Więc mogliby, no ale też nie ma co wybrzydzać, ważne, że są. Angelino, Benz, Sokoku, Brooks, Wach, match winner oraz Andrich z Unionu. To była druga saszetka. Kluivert, Gintner, Sessegnon, Franz, Becker, Latz, to jest Losilla i Iago. Czyli jeszcze dwie saszetki wyciągamy. Testroet, Wamangituka, który okazał się wcale, że ma całkiem inaczej na nazwisko i imię i tam z wiekiem coś było nie tak chyba. Głośna sprawa była. Sven Bendtner, który skończył już karierę. Holland, prawie jak Haaland. I kto to jest? Knoll oraz zawodnik Borussii Mönchengladbach. Fajne te karty są, aczkolwiek mówię, brakuje czegoś, czegoś im tam brakuje. No ale gdzie jest ta limitka upragniona nasza? Z autografem oczywiście.
Choupo-Moting, Anton, Belfodil, Gabe, Otavio, Jensen, Green, Flecker, Heinz i Serdar. Słod Serdar. No i co wam mogę powiedzieć? No odcinek na pewno w tamtym odcinku było więcej emocji, bo były dwie legendy. No ale w tym odcinku kolejne karty do kolekcji wpadają. No i zostało już tylko 5 saszetek. Wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. No i dajcie znać w komentarzach, czy wam ta kolekcja się podoba, czy będziecie ją zbierać, czy nie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemanko, cześć.